Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek i dzisiaj będziemy robić burgery z przepysznym, chrupiącym kurczakiem. Zabierajmy się do gotowania. Zaczynamy od sosu. Sos taki standardowo, standardowy hamburgerowy sos, czyli majonez. Ja tutaj mam dwa hamburgery, teraz będę robił, ale później jeszcze dzieciom będę robił kolejne, więc tego sosu zrobię więcej. Do tego trochę keczupu i, i troszkę musztardy. Musztardy nie za dużo, bo ma dosyć mocny smak, więc spróbujmy. Ups. Keczupu już widzę, że za mało. O, i mam już właśnie taki kolor. Idealne. Teraz ciasto, bo będziemy tego kurczaka panierować. Ciasto jest bardzo ważne. Myślę, że największy błąd, jaki jest zrobiony przy panierowaniu, właśnie robieniu tego takiego kurczaka lub też podobnych rzeczy, jest po prostu robienie tego w samej mące. Zasada jest taka, że ta mąka, jak, jak ją spróbujemy, ma nam smakować. To jest moja taka standardowa przyprawa, której używam no, w bardzo wielu potrawach. To jest w tej, w jednej części czosnek granulowany, cebula granulowana, papryka wędzona, hiszpańska, może być jakakolwiek wędzona papryka. No i, no i to wszystko. Nie dodaję tutaj soli, dlatego że lubię posolić oddzielnie. Czyli łyżeczka takie, takiej przyprawy.
Do tego sól. I kolejna rzecz, sól. Jaką sól? No ja albo daję morską, albo jakąś taką inną. To lubię sobie sól sprawdzać, jak ona smakuje. Dlatego, że sól też ma, to jest akurat himalajska sól. Sól też ma być dobra. Sól jest czymś, co, co chyba naj, przyprawą, którą dajemy najczęściej do różnych potraw. No i ona może być albo bezsmakowa, w sumie też nie jest aż takie złe, ale sól morska jest, myślę, taka najbardziej, najbardziej do tego zbliżona. Natomiast solenie taką tą kosher salt, no dla mnie to nie jest, znaczy ja nie chcę mówić, że ktoś akurat tej soli używa i ją lubi, to, to jest źle, ale dla mnie po prostu sól też musi dodać jakiś smak, więc jak sobie spróbujemy tej mąki, on, ona jest po prostu pyszna. Czuć tą paprykę, jest delikatnie słona, czyli gdyby można było to jeść, mógłbym to jeść, no bo w sumie no, mąka nie jest trująca, no ale na pewno nie je się ją samą, ale no po prostu mi smakuje. I teraz, jeżeli ja tego kurczaka, którego tutaj mam już marynowanego przez dwa dni w maślance, dodam do tej przyprawy, no to wtedy ten kurczak będzie smakował całkiem inaczej niż w zwykłej mące. Dobrze, czyli tak, teraz to, co potrzebuję zrobić, to potrzebujemy tego kurczaka troszeczkę rozdrobnić. Ja go w całości, tutaj ta deska jest zielona, ale tak naprawdę ja ją używam tylko i wyłącznie do kurczaków. Akurat kolor jest zielony, niby do warzyw, natomiast do, do warzyw to używam desek drewnianych. I tak, biorę tego kurczaka. Dlaczego ja chcę go rozdrobnić? Dlatego, że jeżeli go będę tak teraz smażył, to on jest trochę za gruby i skórka na zewnątrz właśnie z tej, z tej panierki, ona będzie niestety troszkę za bardzo się spali. Teraz albo tego kurczaka rozbiję tłuczkiem, albo go tak rozetnę. Czy też nawet ręką tak przygniotę, rozbiję trochę, żeby on był... Zobaczcie, jeżeli tak roz, go rozetnę, tutaj nie trzeba, bo to jest cienkie akurat. Tutaj może troszkę. To jest bardzo popularna technika. Jeżeli tak go, to on jest wtedy cienki. Przekroję go sobie na pół i usmażę w dwóch częściach. I na jednego hamburgera będzie po prostu w dwóch częściach. I dzięki temu ta skórka mi się, znaczy ta panierka mi się nie spali.
Tutaj jest w porządku, czyli na pół. I mam kurczaka na dwa hamburgery. On już jest w maślance, więc będzie, tutaj nie muszę jakoś dodatkowo dodawać jaki, jakikolwiek, czegokolwiek, tak jak jajko, czy, czy, czy coś. Akurat w tym przypadku się jajka nie daje, ale można dać wodę. To, co będę chciał zrobić, to zaraz Wam pokażę. Natomiast najpierw sobie podgrzeję olej. Olej mi się tam już podgrzewa w woku. Wezmę sobie trochę tej maśla-, trochę maślanki, już innej maślanki, ale wezmę jej trochę i dodam tutaj do takie kilka kropelek. Dodam ją tutaj do mąki i ją tak troszkę tutaj wymieszam. Dlaczego? Dlatego, żeby mi się potworzyły właśnie takie tutaj grudki, które będą super wyglądać i smakować właśnie dzięki temu, że ta mąka jest, nie jest taka zwykła, tylko smakowa. O, i teraz tego kurczaka w tej maślance, ja może troszkę go jeszcze tutaj właśnie w ten sposób. Trochę dodam jeszcze tu i go tutaj zostawimy. Niech ta mąka trochę wsiąknie w tego kurczaka. Dlaczego? Dlatego, żeby, że jeżeli ona jest całkiem sucha, to mi to wszystko do oleju pójdzie. A jak pójdzie do oleju, no to ten olej będzie do wyrzucenia. Będzie mętny, brudny i za chwilę się spali. Cała ta mąka się spali. Więc jak, a jak chwilkę poleży, dosłownie chwilę, parę minut akurat przez ten czas, kiedy ten olej mi się tam grzeje, to ona się, ona do tego kurczaka, do tej maślanki właśnie się przywrze. Olej musi być gorący. Jeżeli olej nie będzie gorący, no to wtedy kurczak nam wypije ten olej, nasiąknie po prostu tym, tym olejem. Temperatura powinna być tak pomiędzy sto siedemdziesiąt sto osiemdziesiąt stopni. Też nie za dużo, żeby, żeby nam się nie przypalił. I jak już tą temperaturę osiągnie, powoli tak od siebie, żeby się nie, nie popryskać, nie pochlapać olejem, tego kurczaka wrzucamy. Nie za dużo, ale te dwie nóżki, górne części nóżek, czyli w naszym przypadku cztery, bo, bo ja to rozpołowiłem, jest akurat. Sprawdzamy temperaturę. No i teraz nam spadło tak do stu sześćdziesięciu. Ja bym chciał właśnie tą temperaturę utrzymywać, dlatego że żeby, żeby on był z jednej strony ładny kolor miał, nie był przypalony, a z drugiej strony, żeby był dobrze w środku yy, przysmażony. Tak, takie ładne kawałki kurczaka, dwa na sztukę. Będą idealne. Także teraz niech się spokojnie jeszcze smaży. Za chwilę sprawdzę temperaturę. On długo się smażyć nie będzie. Olej jest gorący, on sto sześćdziesiąt trzy, sto sześćdziesiąt cztery stopnie, także mogę gaz zmniejszyć, żeby utrzymać tą temperaturę. I zobaczycie, kurczak będzie idealny. On się oczywiście troszkę skurczył, że te kawałki są mniejsze, ale to są takie idealne kawałki na dwa na burgera. O, i tak naprawdę to można byłoby już sprawdzić, czy, czy jest dobry. Zdecydowanie tak. Żeby nie przesmażyć.
Taki kolor jest idealny. Zobaczcie, on nie jest spalony, a jest taki ładny, chrupiący. Zobaczcie, temperatura, no, no, nawet aż za dużo. Mogłem troszkę wcześniej skończyć, ale znowu nie byłby taki fajny, chrupiący. Także idealnie. Czyli możemy się zabierać na zarobienie hamburgerów. Burgerów właściwie. No dobrze, to mamy. Już sobie podsmażyłem delikatnie bułki. I zróbmy hamburgera. Najpierw idzie sos. Dużo sosu, ja lubię sos. Trochę ogórków, ogór, ogórków w occie. O, tutaj to samo zresztą zrobimy. Sos, ale tym razem zamiast ogórków dam jalapenos, żeby było delikatnie ostre. Nie są bardzo ostre, ale jeżeli ktoś lubi, to polecam. Ja używam jalapenos dosyć dużo, raz do pizzy. Moja córka uwielbia dwa, że w kuchni meksykańskiej to jest chyba jedno z podstawowych chili. Niestety nie, niedostępne tutaj w postaci surowej. Teraz moglibyśmy dać jakąś tutaj pomidora, natomiast ja odpuszczę, jeżeli chodzi o pomidora. Raz, że nie mam, nie kupiłem, a dwa, że do kurczaka wydaje mi się nie do końca pasuje. Natomiast to, co by pasowało, to pasuje na pewno cebula. Kurczak przepiękny, zobaczcie. Idealny. Wiem, że będzie dobry, bo jak tych kurczaków się narobiłem, jak miałem restaurację, to, to właśnie te robiłem. Miałem bardzo dobre opinie. Trochę cebuli.
Tutaj mógłby pójść jeszcze jakiś inny sos, na przykład sos czosnkowy. Byłby idealny, ale już nie będę robił, czyli po prostu kolejną porcję sosu hamburgerowego. To jest taka podstawowa wersja tego kurczaka. Natomiast ja robiłem jeszcze kilka innych, między innymi meksykańska, taka barbecue z ostrym sosem, no różne. Także jeżeli to Wam zasmakuje, to, to proszę o komentarz i wtedy będę robił kolejne. Mm. Wygląda przepięknie. A jak smakuje? Mm. Słuchajcie, rewelacja. Ja wiem, że tego codziennie się nie powinno jeść, ale ja bym mógł. To, co się tutaj stało, to jest kurczak jest chrupiący, jest przepyszny, miękki, dlatego że dwa dni, nie trzeba dwa dni, wystarczy godzina, ale tak do dwóch dni to jest, można je marynować właśnie w maślance, tylko i wyłącznie w maślance. Dzisiaj rano jeszcze posoliłem. No i tak proste i tak dobre. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji.